Nie oszukasz przeznaczenia. Jak długo żyję i interesuję się tematem, tak długo widzę ludzi popełniających ten sam błąd. Przed pojawieniem się w miejscu, z którego mają mówić do innych, wielu próbuje oszukać przeznaczenie. A to się nie uda. I nieważne, czy to konferencjer wywołuje cię na scenę, czy moderator do panelu, czy przełożony, byś podzielił się swoją analizą z zespołem. Jeśli ma to być coś, co zrobi wrażenie, lub po prostu chcesz osiągnąć założony cel, z nikim już w ostatnich minimum dwóch minutach nie rozmawiaj. Odejdź sobie na bok, albo poproś o czas dla siebie tego, kto siedzi obok. Skup się na twoich pierwszych zdaniach i na planie, który masz w głowie. Powtórz te ważne słowa. Jeśli trzeba, porozmawiaj z sobą i zdopinguj się w myślach, mówiąc: wiem, co robić. Już to robiłem. Jestem przygotowana i zrobiłam, co należy. Tak, możesz jeszcze zerknąć w notatki, ale to nie czas, by czegokolwiek w nich szukać. Najważniejszy jest twój spokój i pewność, że cokolwiek się wydarzy, dasz radę. Bo twoja wiedza, refleksja, doświadczenie i umiejętność skorzystania z tych zasobów to klucz. Te ostatnie minuty przed to jest czas, by zapewnić sobie tę możliwość. Potem, gdy już zaczniesz, trudno będzie osiągnąć ten sam stan. A danie sobie tego czasu na koncentrację to jest żaden wstyd. Co więcej, to oznaka profesjonalizmu. Bo ważne jest, co się dzieje, gdy wykonujesz swoją pracę lub zadanie, a nie to, co robisz chwilę przed lub chwilę po. Nie oszukasz przeznaczenia jakimkolwiek small talkiem czy pieskiem ze zdjęcia w social mediach. W tej chwili twoim przeznaczeniem jest lekko spinająca cię ekscytacja z pozytywnym oczekiwaniem. A potem praca, którą trzeba wykonać, mówiąc do ludzi. To jest odpowiedzialna praca. Efekt będzie znakomity, bardzo dobry, dobry, przeciętny albo słaby. Wybór należy do ciebie. Idź po swoje! Dobrze gada!